Cześć, cześć, witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam pomysł, jak w bardzo łatwy i szybki sposób stworzyć swoją własną kryptowalutę, wypromować ją, a na końcu dnia ona po prostu okaże się zwykłym scamem. To jest BK World, ja mam na imię Bartosz, zapraszam serdecznie do oglądania. Myślę, że większość z Was nawet sobie nie zdaje sprawy, jak w bardzo łatwy i szybki sposób można stworzyć swój własny coin, własny token, wypromować go, a na końcu dnia po prostu stworzyć z tego jeden wielki scam. I w ten sposób właśnie myślą skamerzy, tak? Kilka rzeczy, które Wam tutaj przedstawię. Skamerzy wykorzystują tak naprawdę na co dzień do swojej działalności. Pokażę Wam schemat ich myślenia, który jest powiązany bezpośrednio właśnie z myśleniem, w cudzysłowie, nowych inwestorów, którzy dopiero zaczynają na rynku. I właśnie ten odcinek tak naprawdę jest skierowany do wszystkich nowych na rynku, aby właśnie aby uniknęli tak naprawdę tego typu projektów, skamerskich projektów, które będą chciały po prostu wyciągnąć, wyłudzić od Was pieniądze, tak? Oczywiście bardzo fajnie, że nowe osoby pojawiają się na rynku kryptowalut, ale nie chciałbym tutaj, żeby właśnie od razu te osoby sparzyły się, aby zostały na dłużej w tym całym ekosystemie świata kryptowalut. Ale jeśli trafią właśnie na jeden ze skamerskich coinów, to tutaj nie ma co się łudzić. Najprawdopodobniej tak szybko jak weszli, tak szybko też wyjdą z tego rynku. Zostanie duży, duży niesmak i będzie tak naprawdę to bardzo, bardzo zły PR dla całego rynku. Dlatego celem tego odcinka nie jest tak naprawdę pokazania i nauczenia Was, jak zostać skamerem, ale tak naprawdę pokazać Wam, jak uniknąć skamerskich projektów i w jaki sposób skamerzy wykorzystują narzędzia, które są dostępne na rynku do bardzo szybkiego, łatwego i prostego wykorzystania i wypromowania właśnie skamerskich coinów. Pierwsza rzecz. Każdy skamer myśli w ten sposób, jak myśli ulica. To znaczy, jeżeli dzisiaj przychodzi na rynek nowy inwestor, mały, duży, średni, to w pierwszej kolejności co robi? Tak naprawdę szuka coina, który na dzień dzisiejszy ma bardzo, bardzo małą wycenę, tak? Czyli mam tutaj na myśli coina, który będzie bardzo, bardzo tani w stosunku do choćby pierwszej dziesiątki, tak, coinów. Większość nowych inwestorów myśli w ten sposób, ok, widzi tutaj wycenę bitcoina, że trzeba zapłacić ponad 31 tysięcy dolarów na tą chwilę za jednego bitcoina, więc myśli sobie w ten sposób, ok, no to ja sobie znajdę coina, który kosztuje milionową część pełnej wyceny bitcoina i założeniem właśnie takim, że bitcoinowi się udało, to prawdopodobnie ja za chwilę znajdę złotego grala, który kosztuje jedną setną dolara na przykład, czy też jedną milionową dolara i sobie kupię tego 10 milionów sztuk, niech sobie to leży i prawdopodobnie to w ciągu najbliższych roku, 10 lat urośnie do podobnej wyceny jak Bitcoin. Oczywiście nic bardziej mylnego, tak? Wiele projektów właśnie, wiele scamów właśnie bazuje na tym koncepcie, tak? Czyli ulica szuka bardzo, bardzo tanich coinów, które oczywiście nie wpadają od razu w oko, tylko skamerzy właśnie promują na różnych social mediach, tak? Twitter, Facebook, Insta, TikTok, bardzo popularny wśród oczywiście młodszych osób. I te właśnie sociale są wykorzystywane właśnie do promowania tych tanich coinów. Dla przykładu wyszukajmy sobie jakiś token. Nie od razu mówię, że to będzie token skamerski, ale schemat myślenia właśnie tutaj skamerów jest często bardzo podobny. Wykorzystują właśnie nazwy, które są łudząco podobne do jakichś większych projektów, które już na rynku zaistniały, mają dobry marketing, więc bardzo często tutaj wykorzystują nazwy pochodne od różnych właśnie coinów, tak? I na przykład weźmy sobie Moon Token, napiszmy, zobaczymy, co tutaj nam wyskoczy. O, Moonlight Token na przykład, tak? Mamy token, który, tak jak widzicie, pierwsza rzecz, która tutaj się bardzo mocno rzuca w oczy, czyli wycena tego coina jest po prostu absurdalnie niska, więc wiele, wiele nowych osób na rynku myśli w ten sposób, ok, czyli mamy bardzo taniego coina, który kosztuje no, na milionowe części, jak nie miliardowe części tutaj 1 dolara. Druga rzecz, spójrzcie sobie od razu na max supply, tak? Mówimy o trylionach, o trylionach coinów i to są pierwsze dwie rzeczy, na które tutaj warto zawsze zwracać uwagę w momencie, kiedy wchodzicie na rynek i próbujecie właśnie wybrać jakiś projekt do zakupu. A niestety bardzo wiele osób, myślę, że 90 parę procent, wchodząc na rynek, nawet nie sprawdza projektu, czym jest, z czym się go je, jak długo jest na rynku, kto jest twórcą, no całej tej otoczki, której tak naprawdę większość z nas nie poświęca w ogóle, aby tutaj zainwestować pieniądze świadomie, tak? Więc dwie rzeczy. Skamerzy wykorzystują niską wycenę, bo tak myśli ulica, czyli kupię tani coin, który potem jego cena wystrzeli, wzrośnie do powiedzmy 1 dolara, 10 dolarów i kiedy zapakują się na przykład za kwotę 10, no nawet nie 1000 dolarów, kupią takiego Moonlight Token miliony sztuk tak naprawdę za tą cenę i z nadzieją właśnie, że ta kwota 1000 dolarów przeskalowana właśnie po wzroście do 1 dolara da im absurdalne zarobione pieniądze. I na tej zasadzie, tej prostej zasadzie właśnie działają skamerzy. Tak jak Wam powiedziałem wcześniej, wielu właśnie tutaj skamerów działa też właśnie w ten sposób, o którym już wspomniałem Wam przed sekundą, to znaczy wybiera nazwy bardzo podobne do projektów, które już zaistniały i mają się całkiem nieźle, całkiem dobrze na rynku. Dla przykładu, jeśli będziemy sobie szukali, jeżeli będziemy twórcą takiego skamerskiego coina, to na przykład można wykorzystać nazwę od Dogecoina i zobaczcie, już od razu Nazw podobnych do Dogecoin wyświetliło mi się ponad 60, tak? Więc tutaj z czystym sercem można założyć, że wiele z tych właśnie coinów wykorzystuje podobny właśnie schemat. Zobaczcie, jakie nazwy: Doge Style, King Doge, JU Doge. No to naprawdę tutaj bez kozery mówię, że większość tych projektów jest właśnie w ten sposób stworzonych. Dalej, jeżeli chodzi o słowa na przykład związanych z bezpieczeństwem, tak? Czyli weźmy sobie safe coiny, tak? Czyli zobaczcie, w tym momencie mamy ponad 80 projektów tylko ze słowem safe. A zwróćcie jedną rzecz, jeżeli weźmiemy pod uwagę nawet pierwszą setkę, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, pierwsze 100 coinów, tokenów, to w tym zakresie bardzo, tak naprawdę nie znajdziecie żadnych projektów, oprócz oczywiście Dogecoina, który miałby w swojej nazwie słowo Doge, czy Safe, czy też Moon, tak? Więc tutaj to są takie składowe, które warto zobaczyć, zastanowić się nad sensem i racjonalnością inwestycji w tego typu projekty. Kolejnym aspektem, jaki tutaj jest wykorzystywany właśnie przez skamerów, to w ostatnim czasie bardzo często właśnie wykorzystują Smart Chain, czyli blockchain od Binance, Binance Smart Chain, z prostego powodu. Może na początku samo stworzenie coina będzie na dzień dzisiejszy troszkę droższe w wypadku użycia innego blockchainu, na przykład blockchainu Ethereum, ale na samym końcu, na końcu dnia okaże się, że cały ekosystem, jeżeli chodzi o potem sprzedaż, rozsyłanie coinów, jest tutaj dużo, dużo tańsze w stosunku właśnie do sieci Ethereum. Więc tak jak w tym wypadku również Moonlight Token, proszę zobaczcie, również wykorzystuje blockchain Binance Smart Chain. Co dalej? Jeżeli chodzi o stworzenie coina, no to tutaj bardzo ważnym argumentem, aby go wypromować i zaliczyć tutaj klasyczny schemat, jeżeli chodzi o scamy pump and dump, czyli mamy gigantyczny wzrost na tokenie. Oczywiście wzrost, który tak naprawdę w momencie osiągnięcia swojego piku będzie od razu zdumpowany przez skamerów, tak? Bo musicie wiedzieć, najprawdopodobniej skamerzy, znaczy najprawdopodobniej, skamerzy będą posiadali z całego max supply 90-95% całej podaży tak naprawdę tych coinów. Jak oni to robią tak naprawdę? Musicie wiedzieć, że dzisiaj bardzo łatwo jest wypromować taki coin. Wystarczy poszukać odpowiednią platformę. W tym wypadku mamy tutaj platformę Reddit Marketing i musicie wiedzieć, że aby tutaj wypromować na przykład na Reddicie swojego coina, gdzie będzie umieszczony właśnie post i zobaczmy, ile to kosztuje. Ustalmy sobie, że chcemy właśnie skorzystać z serwisu upvotesów, tak, czyli będą tutaj oddawane głosy. Proszę zobaczcie, jeżeli chodzi o ilość upvotesów, to załóżmy, że chcemy 500 głosów i to już nas kosztuje w tym momencie 100 dolarów, tak? I do tego jeśli dołożymy sobie, że chcemy dodatkowo 6 czy 10 komentarzy, to tak jak widzieliście, musimy do tego dopłacić 17 dolców i musicie wiedzieć, że od razu tak naprawdę w ciągu najbliższego czasu na Reddicie pojawi się właśnie artykuł z kupionymi właśnie głosami, aby wypromować, zacząć promować wasz coin, tak? Jest to bardzo łatwe, bardzo proste i tutaj niestety wszyscy tak naprawdę, wszyscy skamerzy korzystają z tego typu narzędzi, więc trzeba być tutaj bardzo, bardzo czujnym, nie dawać się właśnie nabrać tym skamerom, aby tak naprawdę napełnić ich portfele, tak? Więc tutaj badajcie, sprawdzajcie i też oglądajcie dalej, tak? Zobaczycie za chwilę dalej, jak bardzo łatwo jest tutaj manipulować całymi social mediami, aby wypromować swój coin i zarobić miliony dolarów. Oczywiście w zły, negatywny sposób, więc tutaj nikomu nie życzę, abyście stali się właśnie ofiarami tych skamerów. Jeżeli chodzi o inne platformy, to proszę zobaczcie dalej, tak? Like Service 24. Możemy tak naprawdę tutaj za pośrednictwem tego serwisu kupić dowolną ilość lajków, jeżeli chodzi o, zobaczcie, no, większość platform social mediowych, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, Twitch, TikTok, tak, który jest bardzo popularny wśród młodzieży, tak, młodych w cudzysłowie inwestorów, którzy oczywiście dysponują jakimiś środkami i marzy im się wielkie, wielkie bogactwo. Ale popatrzcie sobie na Like Service 24. Mamy tutaj wybraną opcję Twitter. Gdybyśmy dzisiaj chcieli, zobaczcie, kupić 50 lajków, to kosztuje ledwo dolar, przepraszam, 1 euro 69 centów. Jeśli byśmy chcieli 500 lajków, to zaledwie jest 8 dolarów. Wierzcie mi na słowo, że wielu skamerów, że większość skamerów stać na to, aby wydać te 8 euro, 8 euro właśnie na te 500 lajków. Niejednokrotnie dysponują dużo, dużo większymi budżetami, aby tutaj uwiarygodnić właśnie swój projekt. I teraz zobaczcie dalej. Wystarczy tutaj, że wybierzecie 500 lajków i skamerzy mają tutaj możliwość również wyboru, czy lajki mają się pojawić, jakie ilości lajki mają się codziennie pojawić. Dodajemy do kosza i generalnie już, podając oczywiście URL swojego tweeta, już ten post będzie właśnie promowany. I idąc dalej, jeśli właśnie zauważycie, że na Twitterze czy też na innej platformie coraz częściej pojawia się promowanie właśnie tego typu projektów, jak na przykład tutaj Doge Token, który bardzo często w swojej nazwie ma właśnie odniesienie właśnie do Znowu sporo tego właśnie u mnie, ale przepraszam Was za to moje słownictwo. Ale okej, Doge token, zobaczcie, jeżeli tutaj mamy bardzo często wymieniany nasz token, skamerski token, to już pompujemy w bardzo łatwy sposób ten post. Dodatkowo tutaj widzicie, dwie jakieś panie wystąpiły sobie reklamując właśnie ten projekt, co bardzo łatwo przyciąga uwagę, przyciąga oko i już dalej lecimy z promowaniem. Kolejny ruch, jeżeli chodzi o tworzenie projektu i nadawanie temu projektu jakby większej wiarygodności, jest stworzenie strony projektu, która bardzo często wygląda właśnie w sposób nowoczesny, to znaczy nowoczesny, skierowany do młodych osób, jak dla przykładu tutaj właśnie projekt Mojo. Jeżeli przejrzycie, znaczy inaczej, jeżeli już jesteście na tym etapie, że przeglądacie stronę, przeglądacie white paper, popatrzycie na roadmapę, to już jest połowa sukcesu, tak? Bo już gdzieś tutaj zapaliła Wam się lampka i próbujecie znaleźć te wartościowe projekty, które warto inwestować. Ale jeśli przyjrzymy się tutaj dla przykładu projektowi Mojo, to oczywiście zobaczcie, tutaj można w bardzo łatwy sposób skorzystać z jakiegokolwiek wielu dostępnych szablonów, które pozwalają w bardzo łatwy i szybki sposób stworzyć stronę internetową. Oczywiście można tutaj umieścić swój team, który no już na pierwszy rzut oka widać, że nie wzbudza mojej ufności, tak? Ponieważ no, ok, mamy tutaj jakichś astronautów, którzy próbują reklamować swój projekt, mamy Creative Director, mamy Chief of Marketing, tak? No to są przypadkowe osoby. No, samo widzicie, Pump, Baxter, no bardzo ciekawe niki mają właśnie ci twórcy tego projektu. Możecie oczywiście spojrzeć na roadmapę i tak jak mówię, to jest bardzo łatwe do stworzenia. Wybieracie jakiś szablon i lecicie właśnie z tematem, tak? Oczywiście audyt, tak? No to już samo przez siebie. Jaki audyt, tak? Można tutaj gołym okiem zobaczyć, że audyt chyba napisany na kolanie, parę słów o projekcie. Audyt stworzony oczywiście przez samych twórców, tak? Żadna super specjalistyczna firma na pewno nie audytowała projektu, w tym wypadku Mojo. Więc to jest jeden z wielu sposobów na szybki i łatwy marketing swojego projektu, aby stał się on bardzo bardziej wiarygodny. No i oczywiście tutaj Buy Mojo, tak, który najprawdopodobniej tak, od razu widać, korzysta najprawdopodobniej tutaj z platformy, z giełdy, z exchange'u PancakeSwap, tak, gdzie w bardzo łatwy i szybki sposób w tym wypadku za tokeny BNB można zakupić właśnie token Mojo. Tak to w skrócie działa. Ale musicie wiedzieć, jeżeli chodzi o samo stworzenie tokenu, Może z Was większość nie wie, albo może już się domyślacie. Samo stworzenie dzisiaj tokenu jest również bardzo proste. Pojawia się niestety, albo też stety, no bo ten ekosystem ma być coraz łatwiejszy, przyjazny, ale tutaj każdy z Was musi wykazać się przynajmniej odrobiną właśnie, jak to nazwać, odrobiną chęci poznania głębiej projektu, zanim zainwestujecie jakąkolwiek złotówkę, jakiegokolwiek dolara w dany projekt, tak? Tutaj dla przykładu pokażę Wam właśnie jedną z platform, która umożliwia stworzenie szybko, bardzo łatwo coina. W tym wypadku użyję, tutaj pokażę Wam znowu Binance Smart Chain, ale tutaj kiedy przejrzycie sobie tą aplikację, to tutaj jest możliwość wykorzystania różnych blockchainów, między innymi Ethereum, między innymi Tron, ale tutaj, ponieważ w ostatnim czasie skamerzy bardzo często właśnie wykorzystują Binance Smart Chain, więc tutaj pokażę Wam, jak bardzo łatwy i szybki sposób potrafią tego typu narzędzia wykorzystać do swoich celów, nie będąc tak naprawdę w ogóle programistą, tak? Czy też nie znając języka kodowania dla tego typu projektów. I tak jak Wam mówiłem wcześniej, nazwa tokena musi być popularna, musi być chwytliwa, żeby kojarzyła się bardzo szybko już gdzieś zasłyszanym coinem i na przykład nazwijmy to dzisiaj Doge Gold, tak? Dla przykładu, oczywiście tutaj to jest tylko informacyjnie symbol, żeby też był prosty, DGG. I to, co mówiłem, zawsze tutaj skamerom zależy na tym, aby ich token, podaż ich tokena była jak największa, tak żeby jak najwięcej ludzi tutaj załapało się na scam. Tutaj mamy milion tokenów, 10 milionów, 100 milionów, miliard, a nam zależy, żeby nasz projekt był kwadra tryliony, tak? Cokolwiek, jakkolwiek to duża będzie liczba. Oczywiście zostawiam sobie po przecinku, że będzie jeden symbol po przecinku. Jeżeli chodzi o opcję, tutaj można dodać spalanie, wykopanie, można zatrzymać proces tworzenia, można również stworzyć token deflacyjny, ale nie w tym rzecz. Wystarczy nacisnąć Create Token, już się łączy z moim portfelem i zobaczcie, aby stworzyć token o nazwie Doge Gold w ilości takiej jak widzicie, wystarczy dzisiaj zapłacić 0,7 BNB, czyli plus minus jakieś 200, 200, 250 dolców i jesteśmy już w tym momencie posiadaczami tokenów właśnie w oparciu o Smart Chain. Oczywiście ja tego nie będę tworzył, zresztą nawet na tym portfelu nie mam tutaj aktualnie takich środków, ale też nie jest to moim celem, aby wydawać bez sensu prawie jednego BNB na tego typu zadanie. I co jest ważne, tutaj platforma, wiele z tych platform pozwala właśnie na szybkie ukrycie tego typu podaży. Bo co to mam na myśli? Wystarczy skorzystać Z Batch Wallet Generate i w tym momencie przechodzimy do zakładki, gdzie wystarczy podać na przykład, że chcemy, aby na 100 różnych portfeli zostały w przyszłości wysłane nasze tokeny, to wystarczy tutaj wpisać liczbę portfeli, nacisnąć dalej i tak jak widzicie, w tym momencie już stworzyłem 100 różnych portfeli w oparciu właśnie o sieć BSC. Tak jak widzicie, mamy adresy, mamy klucze prywatne, mamy również słowa zabezpieczające nasze portfele i wystarczy nacisnąć tutaj eksport i mamy te wszystkie portfele wyeksportowane do pliku Excel, gdzie później już zarządzamy tymi portfelami. I tutaj właśnie te 100 portfeli w bardzo łatwy sposób można wysłać te tokeny, które stworzyliśmy, podając właśnie adresy, które przed chwilą stworzyliśmy i ukryć tak naprawdę całą podaż, zostawiając na początku może 5, może maksymalnie 10% całej podaży, listując to od razu na PancakeSwap, bo bardzo często tutaj wykorzystywana jest właśnie platforma PancakeSwap, aby w bardzo łatwy i szybki sposób można było za pomocą zakładki Exchange kupić właśnie nasz coin, na przykład podczas wymiany za BNB lub też inny token. Bo jeśli zwrócimy znowu do strony CoinMarketCap, Moonlight Token, tak jak widzicie, kontrakt wyemitowany właśnie na Smart Chainie, Binance Smart Chain. Kiedy sobie przejdziemy do zakładki Market, to od razu widzicie, że bardzo łatwo, bardzo łatwo tutaj umieścić, ponieważ korzystając z Binance Smart Chain, podając adres kontraktu, już mamy możliwość sprzedaży naszego tokenu właśnie na platformie PancakeSwap. A jeśli chodzi o inne platformy, to musicie wiedzieć, że bardzo dużo, bardzo dużo giełd nie weryfikuje tak naprawdę, czym jest token, jakiego źródła, jakie ma zadania, jakie cele. Wystarczy tak naprawdę opłacić listowanie. Nie są to jakieś gigantyczne pieniądze, jeżeli chodzi o wylistowanie jakiegokolwiek tokenu na giełdzie. Wiele z tych giełd tak naprawdę jest nastawionych tylko właśnie po to, aby tutaj robić wolumen. Z tego też giełdy żyją, szybko sprzedać, szybko, szybko kupić i na tym polega cała zabawa. Jeżeli chodzi o PancakeSwap, to tutaj musicie wiedzieć, że na samym początku skamerzy robią to w ten sposób, że tworzą sobie kilka portfeli i tak naprawdę, jeżeli chodzi o platformę PancakeSwap, między tymi swoimi portfelami kupują, sprzedają tokeny, aby właśnie tutaj wykazać, że jest obrót, jest volume, tak? I kiedy połączymy te wszystkie składowe, tak? Czyli social media, platforma, strona internetowa projektu, listowanie na PancakeSwap, tak? I kiedy popatrzycie, że o 90% obrotu tego tokena odbywa się właśnie na platformie PancakeSwap, to już są to składniki, które gdzie zapala mi się czerwona lampka, ok, trzeba uważać na ten token, tak? Trzeba uważać na ten projekt, tak naprawdę to jest moment, gdzie przestaję się interesować jakimkolwiek kryptowalutą, czy też tokenem. A skąd to się bierze? Ponieważ bardzo często, odkąd sam siedzę w ekosystemie, w świecie kryptowalut, dosyć często dostaję właśnie pytania, czy zainwestowałbym w ten czy inny token, bo jest bardzo tani, pewnie wzrośnie do ceny 100 tysiąca dolarów, może to jest nowy Bitcoin, tak? A jest to błędne założenie, błędne myślenie, jeżeli chodzi o wiele z tych skamerskich projektów. Jeszcze dla przykładu, jeżeli popatrzymy sobie na inny coin, MetaMoon, ta sama sytuacja, zobaczcie, absurdalna wycena. Oczywiście tutaj w tym wypadku nie mamy podanego market capu, ale znowu ta sama historia. Mamy kontrakt stworzony na Binance Smart Chain, mamy tutaj market. Zobaczcie, w tym wypadku tylko i wyłącznie na platformie PancakeSwap ten token ma swoje listowanie. Ok, tak jak widzicie, jest to bardzo łatwe, bardzo proste. Mam nadzieję, że da Wam też to do myślenia, że pozwolicie sobie na luksus i poświęcicie w momencie, kiedy będziecie obserwowali jakiś projekt, pozwolicie sobie przynajmniej na poświęcenie tych kilku minut, aby właśnie zweryfikować, sprawdzić projekt. Niestety, wielu z Was tutaj będzie myślało, że ok, kupuję ten tani projekt i mi się uda, tak? Nawet jeśli to jest, jesteście świadomi, że to może być projekt skamerski i Wam się uda zarobić 100, 200, 1000%, to musicie pamiętać jedno, będziecie tylko tym jednym promilem tak naprawdę osób, którym w cudzysłowie się uda, tak? Ale musicie pamiętać, że na końcu dnia 99% z Was niestety straci swoje środki, swoje oszczędności. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeśli macie jakieś pytania, jakieś komentarze, serdecznie zapraszam do pozostawiania właśnie tych komentarzy i opinii, czy też pytań pod filmem, w komentarzach. Jeśli odcinek Wam się podobał, zostawcie kciuki w górę, subskrybujcie, pamiętajcie również o dzwoneczku i zapraszam na kolejne materiały. Do zobaczenia, cześć!